Cześć, nazywam się Ania.
A ja jestem Sonia.
Jesteśmy Damy z Ramy.
Dzisiaj zaprezentujemy Wam ćwiczenie improwizacyjne Alfabet.
Można grać je w dwie lub więcej osób,
Alfabet polega na prowadzeniu sceny lub dialogu,
w którym każda kwestia zaczyna się od kolejnej litery alfabetu. Ale masz piękną fryzurę.
Byłam wczoraj u fryzjera.
Co ty nie powiesz?
Dużo zapłaciłam.
Eee, na pewno nie.
Fryzjerka była bardzo miła.
Grażyna?
Chyba jestem w ciąży.
Dobrze zrobiłaś test?
Ewentualnie mogę powtórzyć.
Franek jest ojcem?
Grzesiu. Coś tutaj dziwnie pachnie.
Dobrze. Słodko tak.
Eee, nie, jakoś tak nieprzyjemnie.
Filety z ananasem.
Teraz spróbujcie to ćwiczenie wykonać sami.
I dajcie znać nam w komentarzach, jak wam poszło.